Witam wszystkich. Zaczynamy dzisiaj od BMW X1. Autko z silnikiem B47. Jest to X1 F48, 2019 rok produkcji, 56 tysięcy km przebiegu. Pan w sumie był w ASO, dosyć świadomy użytkownik, dosyć dużo wie na temat BMW, fajnie, i sobie no, zlecił nam generalnie wymianę oleju skrzyni biegów, niecałe 60 tysięcy przebiegu. W ASO powiedzieli mu, że olej jest dożywotni, że ma skrzynię w ogóle, kurczę, dwusprzęgłową. Nie wiem, coś tam poszło chyba im w systemie nie tak. To jest zwykły AISIN i no i generalnie fajnie, 60 tysięcy, zrobimy w ogóle wymianę dynamiczną. No i zobaczycie sobie, jak wygląda olej po niecałych 60 tysiącach. Także podpinamy naszą maszynę Liqui Moly GT3. No i teraz zobaczcie, nowy wóz, świeży. Musimy zdemontować tutaj chłodniczkę, żeby wpiąć adapterami. Zobaczcie, jak skorodowane są już śruby. Także czasami stanowi to dosyć spory problem, nawet odkręcić śruby w tak świeżym wozie. Na szczęście od razu mamy już nowe śrubki. Musimy tutaj sobie, podejrzewam, wbić torksika i jeszcze <laughs> delikatnie puknąć tą śrubkę tak, no takim momentem udarowym, żeby to się nie pourywało. Najbardziej problematyczna jest ta górna, chociaż tutaj jest fajnie, bo jest dużo miejsca. Czasami konstrukcje chłodniczek są tak skonstruowane, że ta śrubka jest bardziej jeszcze schowana. Także nie wiem w sumie, czym jest to spowodowane, bo jest mnóstwo rodzajów tych chłodniczek i naprawdę trzeba ze 7 adapterów pod te AISINy, żeby tutaj w ogóle się wpiąć. Autko w ASO serwisowane. Zobaczcie, jak obrzygany jest filtr przy wymianie. Przy wymianie generalnie, jeżeli jest dekielek od dołu przykręcany, to nie smarujemy tutaj olejem, ponieważ zawsze za gumkę nam tutaj wyleci i no i zawsze tak to będzie wyglądało. Lepiej to psiknąć jakimś silikon sprayem, żeby ta gumka się nie podwinęła i nie będzie to tak brudne. Także no kurczę, niestety jakość wykonania to nie tylko w BMW, bo tam czasami słyszę w komentarzach, że jest takie przepychanki, że Mercedes, inne sprawy, Audi lepsze. Nie, niestety tak to jest wszystko konstruowane, zobaczcie. Świeży wóz, jak wyglądają śrubki od tutaj tej przedniej pokrywy. Obraz nędzy i rozpaczy. Takie drobne rzeczy, wiadomo, wszystko to można zrobić. Założyć jakieś lepsze, nowe, ocynkowane. Nakrętka. Te dwie <laughs> ładne, trzecia zgnita. Także no, nie to, żebym się czepiał, ale no czasami brak słów, jeżeli chodzi o jakość wykonania i ludzie myślą, że naprawdę mają fajny, świeży wóz i on jest w stanie idealnym. Przyjeżdżają do nas i zderzają się z rzeczywistością. Także my zawsze pokazujemy, jaki jest stan faktyczny. O, tam jeszcze widać, że już się osłona, jeżeli chodzi o amortyzator odbojnik, już się wysunęła.
Także no, ciężko niektóre rzeczy jest wytłumaczyć. Najlepiej nagrać jakiś tam materiał wideo, żeby klient po prostu był świadomy. Tutaj jeszcze zweryfikujemy sobie kolektor przy tym przebiegu, także też będzie na pewno jakaś ciekawostka. Autko <laughs> mam dopiero chyba dwie wymiany oleju, także troszeczkę lipa. Jeżeli bo przy 60 dopiero był dwa razy wymieniany olej. No generalnie do tyłu już nic nie cofniemy, nie zrobimy, ale teraz pan wymienia sobie co 8-10 tysięcy. Im częstsze wymiany, tym będzie na pewno lepiej dla tej jednostki napędowej. Jesteśmy w trakcie wymiany oleju w skrzyni AISIN, 56 tysięcy przebiegu. I zobaczcie sobie, jak wygląda olej po 56 tysiącach. Zbyt ładny to on nie jest, także 50-60 tysięcy fajnie wymienić dynamicznie. Tutaj mamy próbkę oleju, bo musimy podłączyć się takim adapterem tutaj do skrzyni, wywalamy chłodniczkę oleju i taki specjalny adapter przykręcamy zamiast chłodnicy, przepinamy się dwoma przewodami i następuje płukanie, to nie? Czerwony olej, no i ciężko będzie, żeby to wyostrzyło. Czerwony olej to jest nowy po lewej, po prawej jest zużyty. Tutaj dla właściciela mamy próbkę, bo sobie zażyczył. Także tak to wygląda. Dokonujemy wymiany wypłukania oleju skrzyni. 10, no 15 litrów na pewno tutaj sobie przepuścimy, żeby było idealnie wymienione. I na następne 50-60 tysięcy w zupełności wystarczy.
Kolektor został wyczyszczony. Klapki są w stanie idealnym, także fajnie, bo przy tym przebiegu no około 56-57 tysięcy właściciel zdecydował się zrobić porządek. Mamy wszystko idealnie wyczyszczone. Zakładamy nowe uszczelki.
I generalnie pojazd będzie gotowy do odbioru. Dodatkowo zweryfikowaliśmy sobie tutaj czujnik temperatury ciśnienia paliwa. Jest suchy. I również wymieniliśmy olej metodą dynamiczną w skrzyni biegów AISIN. Także takie najważniejsze newralgiczne punkty zostały przeserwisowane. Także można śmiało eksploatować autko przez następne dziesiątki tysięcy kilometrów. Co 10 tysięcy zalecamy wymianę oleju, a nawet pan tutaj mówił, że będzie wymieniał częściej, ponieważ do tej pory chyba to były dwie albo trzy wymiany. Był serwisowany w ASO zgodnie z zaleceniami producenta, co nie jest zbyt rozsądnym podejściem.